Po ciepłym kwietniu, średnim maju, gorącym czerwcu przyszedł zimny lipiec, ale dziś ma być cieplej, ma być 20 chyba 8 stopni. Dziś jadę nad wodę przetestować mój najnowszy zakup. To jest kajak pompowany. O nim będzie osobny film, ale będzie też dziś na vlogu. Poza tym ponurkować znowu z płetwami. Kwestia bezpieczeństwa do kajaka i skimboard, o którym też chcę nagrać film, choć powiedzmy, że no nie jeżdżę, nie pływam, nie wiem jak to nazwać, na nim za dobrze. Jesteśmy na miejscu, jak tu ostatnio byliśmy, to tu nie było gdzie zaparkować, byliśmy w tygodniu po trzeciej. Dzisiaj na razie jest chyba przed 11, jest czysto, przyjechały to i toje. Ładny widok na taflę wody. Mało ludzi, ale i tak postanowiliśmy, myślę, że tam jeszcze ludzi przybędzie, chociaż pogoda jest taka trochę pochmurno. Ale i tak przeszliśmy wodą na wyspę i to jest wyspa prawie tylko nasza. Raczej tu już ludzie nie przechodzą, bo żeby dojść na wyspę trzeba przejść przez wodę. Wprawdzie do pasa, ale trzeba przejść. No niestety ludzie to gorzej niż zwierzęta, co widać na załączonym obrazku. Jeśli ktoś potrafi przynieść śmieci ze sobą gdziekolwiek na dwór, to chyba może je wziąć również ze sobą z powrotem. I wkurza mnie, jak ktoś mówi, albo nie ma koszy, za mało koszy.
Ryba pływa, widziałeś?
Wiem, w dupie to mam. <clears throat> W dupie to mam. Nie ma czegoś takiego, że nie ma koszy. Skoro bierzesz śmieci ze sobą, to możesz je wziąć też potem z powrotem. Wyspa całkiem fajna, fajne miejsce pod namiot. Jest plan, żeby tu przyjechać, ale chyba nie wiem, czy nie braknie nam czasu weekendu. No a żeby tu przejść, trzeba przejść właśnie przez tą wodę. Jak tu widać. Tutaj właśnie ludzie się głównie rozbijają.
Plusem jest to, że jest to bardzo duży zalew, bardzo dużo zejść do wody, chociaż tu jest bardziej mulasto niż tam, dlatego tam jest więcej ludzi. Dużo rybaków, no ogólnie każdy znajdzie tu miejsce dla siebie, bo wszystko jest dzikie, jak widać, pod namiot można przyjechać z kamperem. Jak ktoś zgłodnieje, są tam chyba ze 3-4 punkty ze sprzedażą napojów, jedzenia. Mam trochę stafu, nie uważacie?
Trochę tego jest.
Kapok, deska, książka, frisbee, zestaw do nurkowania, piwa, elektronika do nagrywania.
Kurwa, na tydzień żeś przyjechał.
Płetwy, kajak. Podczas testu kajaka wpadłem na pomysł, żeby zrobić ujęcia z drona i wszystko było spoko. Dopóki nie chciałem wylądować na dłoni, będąc na wodzie w kajaku. Wszystko było spoko, dron wykrył dłoń, wiatr zawiał, kajak mi trochę się odpłynął. Dron wylądował w wodzie, utopił się, trudno. 2 lata wytrzymał. To tylko 1000 zł. <laughs> Nie no, wyłowię, ale już raczej i tak nic z tego nie będzie. Jak włączone urządzenie ląduje w wodzie, to raczej już jest kaplica. Ale chciałbym go wyłowić chociaż na pamiątkę. Dlatego mam sprzęt, zostawiłem kajak gdzieś w tych okolicach. Więc kamera ląduje do kondona i zaczynam poszukiwania. Wkurza mnie, że mam tyle rzeczy i ciężko jest mi cokolwiek ogarnąć. Kupiłem płetwy, to będę ich używał. Nagrywa? Dobra. <clears throat> Vlog musi być zapiskiem dnia, ale nie tylko. Musi być też jakiś temat, bo tak to dupa, nie vlog. To jest męski wyjazd, wiadomo jak to jest, jak jest męski wyjazd nad wodę. Jest godzina 13 i powiedzmy, że towarzystwo jest już podchmielone. I właśnie to chciałem zrobić jako temat odcinka. Tak ładnie się złożyło, a tu kamieniście. Tak ładnie się złożyło, Widać mnie? Chciałem powiedzieć o uzależnieniu od używek, alkoholu, nie wiem. Myślę, że uzależnienie od alkoholu to jest bardziej jednak uzależnienie psychiczne niż fizyczne. Czyli pewna grupa ludzi, podobno jest to dziedziczne, czytałem takie badania, robiono takie badania i podobno jeśli twój ojciec miał skłonności do alkoholizmu, to jesteś też podatny jako jego syn na po prostu alkoholizm. Są osoby, które powiedzmy, że piły często, ale nie miały skłonności do picia częstego. Piły często, ale nie, że musiały, po prostu sobie piły. Nawet ja taki byłem. Nie miałem jakiegoś problemu, że ja musiałem się napić, czy coś takiego. Nie wiem, dlaczego piłem. Z nudów, nie wiem. Najtańsza rozrywka, jak to mówią. Ale znam też ludzi, którzy właśnie, że tak powiem, no po prostu powiedzą sobie, że oni nie piją, ale gdzieś zobaczą, że ktoś pije, ktoś ich poczęstuje i po prostu aż się trzęsą. Dlatego to są takie już predyspozycje psychiczne bardziej do picia. Ech, to jest smutne, ale mówię, uzależnienia to głównie psychika. Może coś jeszcze rozwinę na ten temat, ale jak widzicie, ciężko mi sklecić zdanie, dlatego test kajaka zrobiłem na samym początku, na trzeźwo, elegancko, bezpiecznie, bo bezpieczeństwo przede wszystkim. Mógłbym zamieszkać na takiej wyspie z dala od ludzi, no chociaż tu nie jest z dala od ludzi, ale ogólnie im jestem starszy, tym bardziej sobie cenię odpoczynek albo w samotności, albo wśród, powiedzmy, że najbliższych. Jakoś, nie wiem, Męczy mnie zbyt częste przebywanie. Nie no, woda jest naprawdę klarowna. No i co jeszcze chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że niestety, niestety, lato u nas jest kapryśne, bo początek lipca był fatalny. Teraz jest już niby lepiej, ale czasu jest mało w lato, no. Jak tak policzę, tu mamy urlop 2 tygodnie w tym roku akurat w lato. To już 2 tygodnie odpadają ponad. Famicom to już 3 tygodnie można powiedzieć odpadają. Tu weekend gdzieś wesele, tu weekend gdzieś urodziny. I tak ten czas naprawdę znika, no. Nie ma tych weekendów wolnych. W tygodniu za bardzo też człowiek pracuje, to też tego czasu jest niewiele. Dlatego ja szczerze osobiście wolę urlop jednak w sezonie wiosennym lub jesiennym gdzieś w ciepłym kraju. Tak, żeby lato spędzać w Polsce, bo wtedy w Polsce naprawdę jest co robić. Kurde, no fajna ta woda klarowna. Po 19 musimy się jeszcze przeprawić przez wodę. Chwilę tam obeschniemy i wracamy. Cały dzień nad wodą. Jak cyganie.